Witam wszystkich tutaj zgromadzonych, również witam tych, którzy będą nas słuchali w swoich domach. Bo wiadomo, że są, że są czasy pandemii, czasy ograniczeń. Zawsze nas tutaj było znacznie więcej w takich trudnych momentach. Ale jesteśmy tutaj, reprezentujemy i dziękuję, naprawdę dziękuję i chylę czoła i ogromnym szacunkiem darzę wszystkich wolnych ludzi, Komitet Obrony Demokracji, wszystkich, którym praworządność leży na sercu. Łączy nas praworządność, solidarność naszą siłą. Proszę Państwa, to nie są wyświechtane hasła. One teraz pokazują moc i pokazują, jak ta praworządność jest ważna. Ale przede wszystkim przyjechałam tutaj, aby powiedzieć, dlaczego te trzy sprawy, te trzy represje, które spotykają sędziów Tuleję, Morawiec i Juszczyszyna, są tak ważne. Ja wiem, że wy doskonale jesteście zorientowani, ale mówię dla tych, którzy jeszcze nie mają taką wiedzę. Dopiero widzą, zobaczą, bo w naszym mieście, pięknym mieście Opolu, zaczynają się pojawiać plakaty w różnych miejscach miasta i będzie ich coraz więcej. Ja bardzo dziękuję prezydentowi miasta Opole, panu Wiśniewskiemu Arkadiuszowi, miastu Opole za to, że nas wspiera w tej akcji plakatowej. I ja wam dziękuję wam, bo nosicie to. Zawsze nosicie i dajecie świadectwo, nie tylko tutaj się gromadząc, ale też w swoich środowiskach, w swoich domach. I dla nich to mówię, dlaczego, dlaczego to jest takie ważne. Będąc na Pol'and'Rocku, słyszałam od młodych ludzi, ale ja w sądzie nigdy nie będę, mnie to nie dotyczy, sądy są daleko. Właśnie nie. Ta pandemia nawet pokazała, że sądy są blisko ciebie, bo orzeczenie, które zapadło tu niedaleko, niedaleko, parę ulic stąd, w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym, pokazuje, jak ważne są te sądy. Gdyby sędzia był polityczny, upolityczniony, słuchał polityka, jego, tele, jego głosu, czy życzeń, czy oczekiwań, to takiego wyroku by nie wydano, jak dotyczącego tego fryzjera, że uchylono karę, którą sanepid nałożył za prowadzoną działalność gospodarczą. Powiedziano nie, przepisy, które zakazują tej działalności w czasie pandemii, są sprzeczne z konstytucją. I proszę zobaczyć, jakie to jest ważne, żeby w sądach orzekali ludzie Upolitycznieni, wolni, wolni, wolne sądy, wolni ludzie, wolne wybory. I teraz tak, te trzy twarze na tych plakatach, które tutaj mamy, których żądamy przywrócenia do pracy. Ktoś pomyśli, ha, jakieś procesy polityczne, sala kolumnowa, a tam sprawdzał, co tam, czy sędziowie, z, Paweł Juszczyszyn, czy sędziowie są prawidłowo powołani. Oni to robili dla was, dla was. Sprawdzali, czy skład sędziowski, Paweł Juszczyszyn, jest prawidłowo wybrany. To jest obowiązek sędziego. To jest bezwzględna przyczyna uchylenia wyroku nieważności postępowania. Jeżeli by tego nie zrobił, to by jego sprawa była uchylona. A co ten system stworzony robi? Ten system stworzony robi, że sędziego chce ukarać. Zawiesza go, odsuwa od go od orzekania. Igor Tuleja za co? Za to, że postępowania mają być jawne i transparentne. O co było walczone? To ma się wszystko odbywać pod stołem, w zaciszy gabinetów, żeby nikt nic nie wiedział. Beata Morawiec, ona została odwołana z funkcji prezesa. Upomniała się o swoje prawa. Przy odwołaniu powiedziano jej, że to ona odpowiada za całe afery gospodarcze. To przecież pracownicy podlegli bezpośrednio ministrowi sprawiedliwości odpowiadają za to, co się wydarzyło w gospodarce finansowej <clears throat> Sądu Okręgowego w Krakowie. Ale ją odwołali i powiedzieli, że to ona odpowiada. Zaczęła się bronić, zaczęła pozwała ministra i co ją spotyka? Spotyka ją, że tworzy się w postępowaniu karnym wrażenie, wrażenie dowodów, które budują wrażenie uprawdopodobnienia popełnienia przez nią przestępstwa. Tylko dlatego, że pozwała ministra sprawiedliwości i wygrała. Wygrała, wygrała dwie instancje. I ci ludzie, po, ci ich losy pokazują, jak się ten system zakleszcza. Ktoś powie, no ale przecież to mnie nie dotyczy. Będzie dotyczyć, będzie dotyczyć, bo proszę Państwa, dosłownie o włos, o włos była od takiej samej sytuacji, jak ta trójka tutaj tych sędziów, sędzia z Opolszczyzny, sędzia Irena Majcher. Tylko dzięki wspaniałej obronie adwokata Jacka Różyckiego, obecnego tutaj Bogowice, również sędzi Korwin Piotrowskiej, która też broniła Irenę Majcher. Oni z ogromnym zaangażowaniem, zwłaszcza adwokat Różycki, ją bronił, uratowany został jej los. A co ona zrobiła? Orzekała zgodnie z prawem. Orzekała zgodnie z prawem, a prokuratura uważała, że trzeba ją za to ukarać, trzeba zrobić z niej przestępcę.
I to była zwykła sprawa. Pani sędzia ku naszemu zdumieniu całego środowiska polskiego została, chciano z niej zrobić przestępcę, chciano jej pozbawić stanowiska. I proszę zobaczyć, ktoś musiał chcieć, aby tak się stało. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Dlaczego? Nie wiemy. Może kiedyś poznamy prawdę. Tak samo może być w waszych sprawach. Będziecie mieli proces o eksmisję. Ktoś wam nie będzie płacił. Będziecie mieli sprawę o to, że ktoś wam źle dom wybudował. Możecie mieć sprawę z sąsiadem, zalał mieszkanie. Możecie mieć sprawę o rozgraniczenie. Możecie mieć wypadek komunikacyjny. Tysiące, tysiące spraw, które w tym budynku są rozpoznawane. I o to tu chodzi. Chodzi o to, żeby sądy, sędziowie pracowały bez wpływu, jakiegokolwiek wpływu polityków, żeby oni nie mieli żadnego instrumentu, żeby nas karać. A teraz niestety mają te instrumenty, żeby nas karać, to tylko się opiera istnienie, niezależność sądownictwa na naszej woli. Ale ja mówię tak, ja was zapewniam, na pewno taką deklarację złoży Monika Ciemięga, taką samo Monika Krzysztofik, obecna tutaj obok mnie, że my do końca, do końca naszych dni będziemy niezawisłe, niezależne od jakiegokolwiek polityka, czy to partii, P O, K O, zielonych, lewicowych, jakiejkolwiek najdziwniejszej nazwy. Ale proszę Państwa, nas się chce wyeliminować, nas się po prostu chce wyrzucić. Wyrzucić, żeby ci niezależni sędziowie nie orzekali. I to jest właśnie ten dalszy krok tej reformy, to spłaszczenie i my jest, wie, wiemy, doskonale wiemy, że już tymi sędziami nie będziemy. To tak samo jak Paweł Juszczyszyn nam mówi, że trzeba orzekać, a on od ponad roku nie wydał ani jednego wyroku. Ani jednego. Jest niezależny gdzie? Poza drzwiami sądu. Bo nie jest w stanie nikogo obronić, ani wydać ani jednego orzeczenia. O to chodziło, ich wyeliminować. Igor Tuleja tak samo od iluś dni nie może wydać trzech miesięcy, nie może wydać ani jednego wyroku. O to chodzi. O to chodzi, żeby resztę zastraszyć, bo przecież sędziowie też są ludźmi, tak nie powinno być. Te sprawy majątkowe, rodzinne nie powinny wpływać na orzekanie. Ale ja nie dam gwarancji, że ktoś po prostu się nie ugnie, mając na utrzymaniu czy do spłacenia kredyt. Podam przykład sędziego Tureckiego, naszego kolegi, Który przyjechał do nas dać świadectwo, co się działo w reżimie tureckim, w reżimie Erdogana. Przyjechał i powiedział, że sędzia skazywał swojego kolegę i płakał, bo wiedział, że go skazuje bezprawnie, bez podstawy prawnej. Obyśmy ty, my takich czasów nie dożyli. Dlatego tu jesteśmy, dlatego jesteśmy, żeby walczyć, bronić o praworządność i za to wam bardzo dziękuję. Wolne sądy, a może powinnam zacząć, albo nie za tak. Wolne sądy, wolne wybory i wszyscy jesteśmy wolnymi ludźmi. Dziękuję bardzo.
Brawo, bardzo dziękujemy za tę emocjonalną wypowiedź.